Cześć! Dzisiaj chciałam Was zabrać na spacer i zobaczyć, jak mój sprzęt zachowuje się w terenie, bo po tego sobie kupiłam, żeby móc z nim łazić i nagrywać i pokazywać Wam trochę mojego świata, bo najbardziej lubię las i, i to, to jest coś, co mnie wycisza i uspokaja i sprawia, że, że jest mi dobrze. Mam nadzieję, że się nie wywalę, bo jeszcze nigdy nie szłam gapiąc się w coś innego niż pod nogi lub, lub przed siebie lub na drzewa w lesie. Więc liczę na to, że przeżyję. I mam nadzieję, że wy też przeżyjecie. Chciałam się z wami podzielić czymś, co już czuję, że jakiś czas temu miałam się tym podzielić, ale tak to odkładałam, odkładałam, licząc na lepsze czasy. Gdzieś tam w moim sercu, kiedy zrobi się jaśniej i lepiej i po prostu wszystkie moje udręki odejdą. Te czasy nigdy nie nadchodzą. <laughs> Znaczy chwilowo są. Nawet czasem są dłużej, ale wtedy się nie myśli o takich rzeczach jak nagranie filmiku i po prostu podzielenie się czymś. A mam się z wami podzielić tym, co w ostatnim roku o tym mówiłam dużo, a co bardzo mocno i wyraźnie w pewnym momencie musiał w moim życiu sprostować Duch Święty. A mianowicie, jak z moich poprzednich filmików wiecie, niejednokrotnie powtarzałam, że to bardzo trudny rok, że trudny czas, że trudne okoliczności i dlatego nie nagrywałam i ble, ble, ble. I to była prawda. <laughs> Ale w pewnym momencie stanęłam i musiałam stanąć twarzą w twarz z prawdą, którą wierzę, że objawił mi Duch Święty. Mianowicie zadał mi takie pytanie w pewnym momencie, kiedy po prostu zaczęłam znowu myśleć, że to jest ciężki rok. Najtrudniejszy rok od momentu mojego nawrócenia. I wtedy stanęłam i usłyszałam w głowie takie, takie pytanie. Cały czas przeklinasz ten rok, a on się jeszcze nie skończył. I naprawdę myślisz, że zmienią się okoliczności? I to było coś, co mocno mną, mną wstrząsnęło, bo ja zdałam sobie sprawę, że słowa, które wypowiadam, tak naprawdę blokują dużo rzeczy w moim życiu. Blokują uzdrowienie mojego serca, blokują radość, blokują możliwość jakby cieszenia się tym, co jest tu i teraz. I ciągłe rozpamiętywanie przeszłości i tłumaczenie się, że o, dziś nie robię tego i tego, bo wczoraj wydarzyło się to i to. I to, To było dla mnie trudne. To było dla mnie nawet bardzo trudne, jakby stanąć twarzą w twarz z tą prawdą, że ja rzeczywiście przeklinałam cały ten rok i że tak nie mogę robić. Zaczęłam z tego pokutować, czyli zmieniać myślenie. Przeprosiłam Boga, odwołałam te wszystkie słowa, związałam je w imieniu Jezusa i odebrałam im moc nad moim życiem i rzeczy zaczęły się zmieniać. Tylko że, <laughs> tylko że ja jak zwykle myślałam, że no, jak się zmieni, no to się zmieni tak, że zmienią się okoliczności. I wiecie, ja często powtarzam to, że nawet jak okoliczności się nie zmieniają, to coś w naszym sercu się zmienia. Tylko że w tym wypadku jakby znowu zaczęłam oczekiwać zmiany okoliczności, która nie nadeszła. I <laughs> ten filmik też odkładam między innymi dlatego, że okoliczności, które miały się zmienić szybciej, wcale się nie zmieniły. Które miały odejść, wcale nie odeszły. Niektóre odeszły, pojawiły się nowe. I to jest takie, takie trudne dla mnie, żeby przestać oczekiwać zmiany okoliczności. I w tym momencie, w którym ja przestałam mówić złe rzeczy na temat, na temat tego, jaki jest ten rok, który się jeszcze nie skończył, mam wrażenie, że wtedy Duch Święty jakby zyskał przestrzeń pewną w moim sercu i mógł zacząć do mnie mówić o tym, jak jest naprawdę, o tym, co On o tym wszystkim myśli. I zaskakujące znowu jest to, że to, co w tym czasie zrozumiałam, i to była dosyć trudna dla mnie lekcja i nie taka łatwa do przyjęcia, jak teraz się o tym gada. Teraz już się gada łatwiej, chociaż zdaję sobie sprawę, że, że to dalej jest w moim sercu gdzieś tam mm, takie zagmatwane, że ta prawda jest taka, że, że to nie okoliczności determinują nasz stan, to jak się czujemy, w jakim miejscu jesteśmy i co robimy, tylko nasze serce. Jest napisane, że z obfitości serca mówią usta. Jest też napisane, że jak człowiek myśli w swoim sercu, tak jest. I łącząc te wersety i dodając do nich moje przeklinanie tego roku, który trwa, to jak ja mogłam oczekiwać, że coś się zmieni na zewnątrz, kiedy to po pierwsze, w ogóle o to nie chodzi, żeby zmieniło się na zewnątrz, tylko żeby zmieniło się wewnątrz, bo chrześcijaństwo nie jest religią zmiany okoliczności. Nie jest, nie wyznajemy tego, że o Panie, Ty zmieniasz nasze okoliczności, chociaż często tak się dzieje, ale Bogu chodzi o nasze serce. I liczy się nasze serce.
I biorąc to i zestawiając ze sobą, sobie myślę, Boże, jak bardzo ja pobłądziłam. I żeby nie być tu gołosłowną, to chcę wam przeczytać jeden fragment, który no dobitnie o tym mówi. Przy okazji pokażę wam mój tajny sposób odblokowywania i korzystania z telefonów zimą w rękawiczkach. Skórzane rękawiczki, nic tutaj nie da się zrobić, ale <laughs> odkrywam się przed wami, więc naprawdę proszę to docencie. Cyk. <laughs> Tak, użyłam do tego nosa. Tak, to się stało. Ale ten werset brzmi tak. Owocem swoich ust nasyci się, nasyci człowiek swoje wnętrze. Nasyci się plonem swych warg. Śmierć i życie są w mocy języka, a kto miłuje tę zasadę, ten spożyje z tego owoc. Owocem swych ust nasyci człowiek swoje wnętrze. I z obfitości serca mówią usta. To jest przeciwstawne, a jednak się uzupełnia. I to jest bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawe, że jeżeli kochamy tą zasadę, że owoc naszych warg ma moc nas zmienić, a jednocześnie jest obrazem tego, co rzeczywiście na ten moment jest w naszym sercu, no to po pierwsze możemy się skonfrontować z ukrytymi zamiarami naszego serca, bo czasem naprawdę gadamy głupoty i czasem one nie wypływają po prostu z tego, że są głupotami, tylko są to rzeczy zapisane w naszych sercach, gdzieś głęboko, gdzieś na dnie, gdzieś schowane, gdzieś ukryte i tam sobie leżą. Leżą sobie i czekają, aż ktoś je odkryje, albo może aż pozwolimy Duchowi Świętemu, żeby je odkrył i objawił. Więc zachęcam was do tego, żebyście pokochali tą zasadę. Pokochali tą zasadę, że z owocu naszych warg nasyca się nasze wnętrze. I życie i śmierć jest w mocy języka. Bóg stwarzał ziemię za pomocą swoich słów. Wszystko tworzył za pomocą słów. Jezus przemawiał do chorób, do demonów i rzeczy się działy. I tak samo my, jeżeli będziemy pilnować swego języka, ze świadomością tego, że w jego mocy jest życie i śmierć, i ze świadomością tego, że możemy w ten sposób siać dobre rzeczy lub złe do nas samych, do naszych wnętrz, to może wtedy będzie łatwiej, jeżeli będziemy tak żyć. Jeżeli będziemy tak żyć i myśleć o tym, że, że to, co mówię, ma znaczenie, że to nie jest głupia paplanina. Jeżeli będę mogła się zatrzymać w momencie, kiedy zacznę narzekać To może będzie jednak lepiej. Pamiętam jedną taką sytuację, kiedy w moim życiu bardzo źle się czułam. Było mi tak źle i tak smutno. I akurat chwilę wcześniej przeżywałam takie osobiste objawienie Bożej radości. Że to jest coś właśnie niezależne od okoliczności. Że to jest coś, co po prostu Duch Święty kładzie do naszego wnętrza i to tam jest. I, i przyszedł taki trudny moment. To był moment, w którym ja płakałam, ryczałam, wyłam. Było mi bardzo źle i pamiętam wtedy jakby zaczęłam śpiewać. Nie będę wam śpiewać, nie, bój, nie bójcie się. Nie wiem, głośniki mogłyby tego nie wytrzymać, ale wtedy zaczęłam śpiewać, że Jezus jest moją radością. I ryczałam jak wół, po prostu ciekły mi łzy po polikach. Ze smutku i żalu i bólu. A śpiewałam, że Jezus jest moją radością. Trwało to z piętnaście minut i w pewnym momencie coś w moim sercu jakby zatrybiło, że nieistotna jest ta okoliczność, bo pomimo niej Jezus dalej jest moją radością. I tego wam życzę, doświadczeń tego, że słowa, dobre słowa wypowiedziane z waszych ust mogą zmienić w waszym życiu bardzo wiele. W mocy Ducha Świętego niech wypowiadane będą przez was samych słowa, które niosą życie i pokój. Słowa pełne radości, pełne miłości, w których objawiać się będzie sam Bóg. Do zobaczenia.